Zoom, zoom, and a boom, boom. All I wanna do is zoom, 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 and a boom, boom. All I wanna do is zoom, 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 and a boom, boom.
No to zaczynamy. Oto fajka wodna wyglądem i kolorami przypominająca coś innego i jest ona koło telewizora w domu na drugiej wyspie.
Jak widać fajkę wodną, o ile to jest fajka wodna. Z tym kolorem wiele się kojarzy, więc sami wie, wiecie co to, do czego to może służyć.
Oto dziwna plama, nie wiem po co ona tu jest, no ale trzeba ją pokazać w tym odcinku.
Dziwna plama, okej.
No tutaj po krzeże można wbić na jeden z mostów, ale najdziwniejsze za chwilę.
Helikopterem lądujemy. O kurde, kurde. Uhuhu. Dobra, dobra, okej, okej. Widzicie, tu jest profesjonalnie,
Najdziwniejsze jest to, że normalna drabina, jakby się wydawało, jest tylko do połowy mostu.
Nie też. Wow, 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 co to było?
A teraz wbijamy na najwyższy budynek i chyba niewiele wie, że da się do niego wbić normalnie, haha.
Muszę to dobrze. Nie, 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 no kurde. A, tu jest drabina, okej. Okay. Bo już. Nie. Widać są.
Oto wejście, wyjście.
I z najwyższego budynku możemy wyjść. Strzałka nie jest tak bardzo zauważalna. Na przykład, nie wiem. Przepraszam pana.
I najfajniejsze jest to, że normalnie jak nie będziemy w aucie, to strzałkę widać, a jak w nim będziemy, to strzałki nie widać. Taki kawał.
Wejdziemy sobie tutaj. Nie wiem. Wam pokażę, jak bardzo niezauważalna jest ta strzałka.
A teraz to pokażę, bo nie uwierzycie, de sami zobaczcie na ten materiał.
Ma nie w aucie i nie zobaczymy. I właśnie o to tu chodzi. Dopiero wysiądziemy, to zobaczymy tą strzałkę.
I widzicie, w aucie nie widać, a normalnie owszem.
Ale też fajnie. I to jest właśnie najdziwniejsze. Tajemnica i ciekawostka. Spray, który z niego leci.
I kolejna tajemnica i ciekawostka, której możemy często nie zauważyć. Oto gigantyczny dyzodorant, z którego leci zielony gaz. A jak wlecimy helikopterem na górę, to zobaczymy przycisk też ładnych rozmiarów.
Chłopie. czterdzieści osiem hours. Patrzcie. Się to założy? Ja bym tego nie ogarnął. Tu jest jeszcze jakiś gigantyczny przycisk.
Na razie i pozdro.
Wielkie podziękowania dla wiliextreme za inspirację do tego specjalnie dla niego ten odcinek. Pozdro od Ozioskiego.